Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jejku, ale jestem podekscytowana, że nie umiem się z Wami przywitać. To już jest chyba 15. próba. <laughs> Nie wierzę w to, przysięgam. Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na kolejny film i tym razem również jest to reading vlog. We współpracy z wydawnictwem books4ya będę miała ogromną przyjemność opowiedzieć Wam o najnowszej książce autorstwa Holly Jackson, czyli o sprawie Rachel Price, którą przełożyła Aleksandra Misior-Mroczkowska. Także myślę, że już wiecie, skąd ta u mnie ekscytacja i ogromna radość na samym początku. Kochani, powodów do ekscytacji jest tutaj kilka. Myślę, że spokojnie. Zastanawiałam się, czy nie kilkanaście. Może by się uzbierało kilkanaście, ale na pewno jest kilka. Po pierwsze, jest to nowa książka Holly Jackson. Zachwycałam się tutaj na kanale już nieraz przewodnikiem po zbrodni według grzecznej dziewczynki, który uwielbiam, ubóstwiam i jestem zresztą patronką tamtej serii. Drugim powodem do ekscytacji jest to, że na tej książce również znajdziecie moje logo. Tak, tutaj, tutaj, tutaj jestem i jestem przeszczęśliwa, że mogę być patronką właśnie kolejnej książki autorstwa Holly Jackson. Trzecim powodem do ekscytacji jest to, że ta książka jest przecudownie wydana. No popatrzcie na to, na te barwione brzegi. Zobaczcie tą wklejkę. No, tak. No przecież mistrzostwo. Wydawnictwo tak zadbało o każdy detal, każdy szczegół tutaj, jak się spojrzy. Zobaczcie, jaka ta okładka jest mroczna. Och, dobra, okej. Kolejnym powodem do ekscytacji jest to, że przełożyła tę książkę Ola, książkowy freak. Możecie ją znaleźć tutaj na YouTubie. Ja Olę poznałam 8 lat temu na targach książki w Warszawie i to jest niesamowite, że Ola przełożyła tę książkę. Ja jej patronuję. Jest to Holly Jackson i wiecie, to jest po prostu... Jak dostałam ten egzemplarz i miałam go już w rękach, to naprawdę się mega wzruszyłam, bo Ola to w ogóle była pierwsza osoba z Bookmediów, z którą do dzisiaj utrzymuję kontakt, którą poznałam. Tak. <laughs> Więc jest mi po prostu tak szalenie miło. O Boże. Naprawdę. Więc ta ekscytacja, słuchajcie, przepraszam Was w ogóle za to, że się tak strasznie tutaj właśnie emocjonuję, ale to są takie emocje, <laughs> że wow, po prostu dla mnie to jest niesamowite, że moi przyjaciele, których poznałam dzięki temu, że założyłam tutaj kanał, jedni piszą książki, <laughs> drudzy tłumaczą książki i inni po prostu robią inne cudowne rzeczy i spełniają się ich marzenia. A ja po prostu jestem tutaj, jestem taka szczęśliwa. No, także słuchajcie, powodów do ekscytacji rzeczywiście jest tutaj kilka. Ale na samym wstępie chciałabym coś zaznaczyć. Ja sobie przeczytałam opis z tyłu, no bo jak czytałam książkę, no to... A, bo nie powiedziałam, ja już książkę czytałam, ale uwaga, Tak, przyznaję się Wam, że przeczytałam ją w tak 85%, 90%, no tak 85%. I chyba mi się to zdarzyło drugi raz. Zawsze się do tego przyznaję, jak na przykład nie chcę czytać samej końcówki. Dlaczego to zrobiłam? Z jednego ważnego powodu, że jak będę nagrywała tego reading vloga, to ja chcę te emocje przeżyć z Wami. I ta książka do tego momentu, do którego stwierdziłam, że dobra, tutaj wiem, że Holly Jackson zaraz walnie coś, co wywróci mój światopogląd i w ogóle wszystko, więc ja sobie robię przerwę, poczekam, aż będę nagrywała ten film i razem z Wami podzielę się swoimi emocjami po przeczytaniu całości. Ja będę tę książkę czytała od początku ponownie, ponieważ jest tutaj tyle takich małych smaczków, które ja po prostu boję się, że w tym omawianiu i tej ekscytacji ogromnej, która tutaj mi towarzyszy, jak widzicie od samego początku, mogę coś zdradzić nieświadomie, a bardzo, ale to bardzo bym nie chciała, bo ta książka od samego początku buduje takie napięcie, że ja nie chcę po prostu Wam tej zabawy odbierać. Więc przyznaję się, że książka jest przeczytana tak, no myślę, że w 85%. Dosłownie została mi sama końcóweczka. Jak przeczytam już całość po raz drugi, to tutaj dam Wam znać, jak się czuję. A najśmieszniejsze jest to, że pisałam z Olą i Ola się mnie zapytała, jak zakończenie, a ja nie czytałam jeszcze, bo chcę sobie to zostawić, jak będę nagrywała film. I ona, to ty jeszcze nie wiesz. A ja, haha, dobra, czyli podjęłam bardzo słuszną decyzję, że zostawiłam sobie to na ten moment teraz nagrywania. I słuchajcie, wracając do tego pierwszego wątku, bo ja strasznie skaczę z tymi wszystkimi wątkami, które się zawsze pojawiają. Przeczytałam sobie opis z tyłu, bo zastanawiałam się, czy o jednym momencie, który w sumie pojawia się jakoś na setnej stronie, wam też tutaj powiedzieć. Jeszcze to rozważę. Na samym początku bardzo ogólnie chcę Wam zarysować tutaj fabułę książki. Bardziej będę chciała się skupić na tych emocjach, które towarzyszą mi ponownie i na tym, co może być takimi, wiecie, najważniejszymi punktami też dla Was, gdy będziecie chcieli sięgnąć po tę książkę. A lepszy niedosyt po mojej książce i sięgnąć po książkę, niż przesyt po moim filmie. Myślę, że to wszyscy rozumiemy i wszyscy się z tym zgadzamy. Jak sam tytuł wskazuje, mamy tutaj przedstawioną historię sprawy Rachel Price. Wszystko zaczyna się w momencie, to znaczy cała książka zaczyna się w momencie, kiedy główna bohaterka Belle bierze udział w takim nagraniu, ponieważ powstaje dokument o zaginięciu Rachel Price. Belle jest jej córką i gdy 16 lat temu Rachel Price zaginęła, miała ona 2 lata, więc na samym początku podczas tego nagrania więcej dowiadujemy się od samego prowadzącego niż od samej Belle, bo ona, jak powtarza, nic nie pamięta, nic nie wie, miała tylko 2 lata i Wszystkie spekulacje, które pojawiły się na przestrzeni tych lat, ona czytała, ona je zna, ale sama nic nie jest w stanie więcej powiedzieć. Jednakże no, chcą z nią przeprowadzić ten wywiad, to nagranie się odbywa. Tam już pojawia się też kilku bohaterów, którzy też później w tej powieści się pojawiają, między innymi jej babka, pojawia się też jej ojciec, więc też poznajemy, jakie relacje panują w jej rodzinie. Niemniej jednak wracając do samej Belle, ona nie czuje się zbyt komfortowo, kiedy prowadzący mówi matka, ponieważ ona po pierwsze nie pamięta zbyt dobrze swojej matki, po drugie ta sprawa jest tak głośna i tak aktualna wśród ludzi i różnych podcasterów, jest tak medialna, że dla niej jest to też coś, obok czego ona stoi. Ona w tym żyje, ale zupełnie inaczej to odbiera. No i od samej Belle też się wiele nie dowiadujemy. Dowiadujemy się tylko o tym, że ona została znaleziona w samochodzie, gdy jej matka po prostu wyparowała, bo dosłownie tak można byłoby to określić. Od początku wiemy, że gdzieś tutaj musi być ukryte kłamstwo i my, jak te owieczki idące prosto przed siebie, nie patrzące na bok, jesteśmy po prostu kierowani w sam środek intrygi, którą tworzy przed nami Holly Jackson i staramy się rozwikłać tę zagadkę wraz z główną bohaterką, bo jesteśmy na tej samej pozycji co ona, bo też nic nie wiemy. Wiemy tylko to, co usłyszymy od innych. Tak się zaczyna cała historia, zresztą tutaj też macie nawiązania, bo tutaj jest Belle, tutaj są kamery, tak, tutaj są kamery, no jest też klaps, no i jak widać są też kable, więc mamy taki dokument, który jest tutaj tłem i on towarzyszy nam przez praktycznie cały czas, gdzie właśnie staramy się odkryć tajemnicę zaginięcia Rachel Price. I jest jeden taki moment w tej historii na samym początku, to już jest w tym wywiadzie, więc to nie jest też żaden spoiler, bo to jest chyba na 20., 10. stronie jakoś tak. W każdym razie jak ona właśnie udała się do centrum handlowego z Belle, mając ją w nosidełku, w pewnej chwili kamery ich nie uchwyciły, to znaczy one wyszły i kamera powinna je złapać właśnie kiedy one wyszły z tego budynku, ale tam nic nie ma i nie wiadomo, po prostu jakby zapadły się na tą chwilę pod ziemię. I później dopiero zostaje znaleziony samochód, gdzie w środku znajduje się Belle, ale już bez matki. I od tej chwili ślad po niej po prostu zaginął. No i staramy się rozwikłać tę właśnie zagadkę wraz z główną bohaterką i z wszystkimi innymi i staramy się dowiedzieć, kto tak naprawdę tutaj kłamie.
I co jest prawdą, a co nie. Więc tak się przedstawia ta historia, słuchajcie, w bardzo ogólnym tutaj zarysie. Nie wspomniałam wam o jednym fragmencie. Zastanowię się, czy wam o nim wspomnę, bo jednak jak sobie przeczytacie, jak będziecie chcieli przeczytać opis, to będziecie mogli sobie przecież sami przeczytać. Ja tutaj postaram się jednak bazować na tym i na różnych elementach. Ale wiecie, co dla mnie jest fascynującego i co dla mnie jest takim powrotem do tego, za co pokochałam w ogóle twórczość Holly Jackson, to przede wszystkim budowanie napięcia i tego, jak kreuje całą historię, jak ta historia tworzy się na naszych oczach i jak my wierzymy jej bezgranicznie, chociaż tak czy siak wiemy, że sam koniec to może być już zupełnie coś innego. Jak sobie przypomnę właśnie to zaangażowanie moje podczas czytania Przewodnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki, to dosłownie aż mam ciarki na rękach i cieszę się, że podczas czytania właśnie tej pozycji towarzyszyły mi te same emocje. To po prostu jest ekstra. <laughs> Bardzo cieszę się, że wciąż mogę czerpać tak ogromną radość z książek, które no niby są 15+, ale u Holly Jackson ja w ogóle tego nie czuję, bo ja cieszę się, że autorka traktuje mnie serio i wiem, że gdybym miała nawet te 15+ czy tam 16, to też bym się cieszyła, że jestem traktowana jako dorosły czytelnik, który sam potrafi połączyć kropki i sam potrafi rozwiązać zagadkę, bo te zagadki w książkach właśnie autorki są tak dobrze nakreślone, one są dopracowane i tam jest tyle szczegółów i cieszę się, że zawsze czytając te książki sami możemy zabawić się w detektywów, ponieważ wszystko, co jest nam potrzebne do rozwiązania tej zagadki, my też mamy. To nie jest tak, że na samym końcu, wiecie, nagle wyciągany jest królik z kapelusza i haha, tutaj jest ten winny. Nie. My zawsze wszystko mamy przed nosem. To od nas zależy, czy jesteśmy sprytni, czy dajemy się ponieść fabule. <laughs> To jest super. Także kochani, ja idę sobie teraz zrobić coś do jedzenia, zaparzę sobie herbatę i zaczynam ponownie czytać sprawę Rachel Price, tym razem już do końca i będę Wam update'owała co i jak. <laughs> Dobra, muszę zatrzymać audiobooka. Czy tu widać jakieś ubrania? <laughs> Tak, wydało się, że mam tutaj ubrania. Mam, słuchajcie, tutaj przygotowane na łóżku ubrania, ponieważ zaraz, tylko najpierw pojadę do sklepu, będę się pakowała, ponieważ jutro wyjeżdżam do Warszawy. Będę pracowała z biura. Później idę na koncert. No i w każdym razie właśnie jutro wyjeżdżam do Warszawy. Pociąg mam jakoś 5:40. To znaczy tak, Adamowi mówię, że jest 5:40, ale mam naprawdę o 5:55. Mówię Adamowi dlatego, bo wiem, <laughs> że on ma tendencję do wyjeżdżania na ostatnią chwilę, a powiedział, że mnie zawiezie na dworzec. Więc to jest, słuchajcie, taka <laughs> moja złota zasada, żeby jemu zawsze powiedzieć tę godzinę troszeczkę inną niż rzeczywiście jest. <laughs> Na szczęście jeszcze się nigdy na dworzec nie spóźniliśmy. Odpukać nie malowana, oby to nigdy nie nastąpiło. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ten mój update, to cały czas podtrzymuję swoją decyzję o niemówieniu wam o tym, co w sumie w takim ogólnym rozumieniu nie jest spoilerem, bo na tym głównie opiera się ta historia. Ale ja pamiętam, jak ja się czułam właśnie po przeczytaniu tych pierwszych 100 stron, <laughs> po przeczytaniu 100 stron, jak się czułam, kiedy okazało się, no właśnie, okazało się to. Ja mam takie, zobaczymy, jak to się potoczy, ale w każdym razie ja tutaj się skupię na tych emocjach, które mi towarzyszą podczas czytania, bo ja czytając tę książkę ponownie, chcę tylko zaznaczyć, że czytałam ją w wakacje? Wakacje ją czytałam, więc słuchajcie, trochę czasu minęło, dlatego ja wolę sobie ją na spokojnie teraz ponownie przeczytać, zobaczyć te wszystkie szczegóły, czy mi się tutaj coś nasuwa i wtedy, no, przeczytać te ostatnie 100 stron, o czym wam już zresztą mówiłam, więc no troszkę czasu minęło. Szukam właśnie tych wszystkich szczegółów, które mogą mnie naprowadzić, na które za pierwszym razem nie zwróciłam uwagi i mam nadzieję, że moje podejrzenia co do rozwiązania zagadki są słuszne, ale nie wiem, czy nie chciałabym, wiecie, pod sam koniec się zdziwić i pomyśleć, że kurczę, zostałam zrobiona w jajo. <laughs> Wiecie, o co chodzi. To jest zawsze takie satysfakcjonujące, że jak jest dobrze skonstruowany kryminał, dobrze jest skonstruowana ta zagadka i intryga, że w momencie, kiedy jest rozwiązanie tego wszystkiego i nie pokrywa się to z naszym wyobrażeniem, to cieszymy się z tego, że byliśmy zwodzeni, jeżeli jest to dobrze skonstruowane, bo znowu, kiedy jest to źle skonstruowane, kiedy wiecie, naprawdę pojawia się ktoś tam kto w ogóle w tej historii nie istniał, to zazwyczaj jest takie, no ale to jest bez sensu, tak? Mieliśmy zupełnie inne i lepsze rozwiązanie i motywacja i w ogóle. Ale przy Holly Jackson ja spodziewam się, że to rozwiązanie będzie miażdżące i będzie po prostu cudowne. Patrząc po przewodniku według grzecznej dziewczynki, no to ja nic innego tutaj nie biorę pod uwagę. Niemniej jednak słuchajcie, tak skupiając się na tym, co wiem, co znam, co czytam, podtrzymuję, że jest to genialnie skonstruowana książka. To, jak jest tutaj budowane napięcie, to, jakie fragmenty dostajemy, to, że właściwie nie ma tutaj rozdziału, w którym byłaby chociaż chwila wytchnienia, ponieważ ta nasza główna bohaterka, Belle, prowadzi to swoje śledztwo i za co ja kocham Holly Jackson, to przede wszystkim fakt, jak kreuje główne bohaterki. No tutaj akurat opieram się na postaci Belle i na postaci właśnie Pip z Przewodnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki, gdzie te bohaterki są sprytne, są mądre, są kreatywne, często są nieidealne, to znaczy pod tym względem, że one mają jakieś cechy negatywne, że my widzimy te ich wady, dzięki czemu są bardziej prawdziwe, są, wiecie, takie z krwi i kości, że my wierzymy w tę historię jeszcze bardziej, bo gdy czytamy jednak o jakimś bohaterze, który nie ma żadnej skazy, no to gdzieś nam zaczyna tutaj zgrzytać cała ta fabuła, bo jednak bardziej wierzymy w postać, która jest podobna do ludzi, którzy nas otaczają i do nas samych, prawda? Bo <laughs> nie ma ludzi idealnych, <laughs> więc uwielbiam to, jak wykreowane są te postacie i przede wszystkim, jak bardzo konsekwentne są. To znaczy postać, którą poznajemy na samym początku, nie zmienia się gdzieś tam w środku i my mamy takie, ale zaraz, jakby to nie jest zupełnie ta postać, którą poznaliśmy na początku. Nie, to wszystko ma sens, to wszystko trzyma się kupy i jest po prostu, ach, jest cudowne. Słuchajcie, zachwycam się ponownie i tak się cieszę, że ta książka będzie też dostępna na targach książki. Pisaliście mi już, że jest ona na waszej liście, że chcecie ją kupić i jest na pierwszym miejscu, że od razu jak wejdziecie na teren targów, to lecicie właśnie po sprawę Rachel Price. Ja się mega cieszę i słuchajcie, jeżeli nie możecie być na targach książki w Krakowie, to oczywiście książkę można zamawiać przez internet. To ja polecam z całego serca i jak widzicie na moim przykładzie, ja 15 lat dawno temu miałam. <laughs> Dokładnie 18 lat temu, o matko. Tak, 18 lat temu i bawię się rewelacyjnie. W ogóle nie czuję, że jest to taki kryminał young adult. W ogóle tego nie czuję. Te postacie i cała ta sprawa ponownie jest tak wykreowana, że jest to na serio. Że wręcz ci dorośli traktują też tych młodszych bardzo tak, wiecie, poważnie. Nie jest na zasadzie jesteś za młoda, za mała i tutaj w ogóle się nie odzywaj, bo się nie znasz. Nie.
Nie. Też jako czytelnicy czujemy się dowartościowani, że nasze dedukcyjne możliwości są tutaj połechtane, bo autorka wierzy w nas, że my możemy rozwiązać tę zagadkę. Więc tak, słuchajcie, jaram się i powiem wam, że w ogóle jak wczoraj jeszcze sobie czytałam właśnie te 300 stron, nie umiałam się wczoraj oderwać, po prostu jak usiadłam, tak po prostu czytałam i odkrywałam to wszystko na nowo. To tak sobie otworzyłam tak 10 stron przed zakończeniem, przeczytałam w ogóle tam 2-3 zdania i mówię nie, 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 bo ja już tutaj zaczynam coś podejrzewać. Zamknęłam i powiedziałam nie, ale już to już jest ten moment, w którym ja nie mogę się doczekać, jak to się skończy. Wiecie, o co chodzi, że to już jest ten etap kryminału, gdzie aż po prostu mnie ciarki przechodzą i ja bym już chciała wiedzieć to zakończenie, <laughs> więc jak widzicie, nawet podczas czytania ponownie tej samej historii można się właśnie tak czuć. Nie mogłam się doczekać, kiedy będę mogła wam opowiedzieć właśnie o tej książce. A ja, słuchajcie, lecę jeszcze szybko do sklepu, już jest późno, czy jest 20, więc ale chcę sobie jeszcze kupić jakieś rzeczy jutro na tą trasę i w ogóle, bo jutro czeka mnie bardzo długi dzień, bo od razu właśnie po tej pracy na ten koncert, więc pewnie jak wstanę o 4:00, tak, myślę, że wstanę o 4:00, tak położę się pewnie gdzieś tak dopiero po 12:00. Więc <laughs> będzie intensywnie. Jest godzina 5:10, tak, 5:15. Ja się szykuję na pociąg. Jak widzicie, jeszcze jestem lekko zaspana. Jestem właśnie w tym momencie, w tym, kiedy myślałam, że wszystko wiem, ale okazało się, że nic nie wiem. Ja nie wiem, czy mnie to jeszcze nic nie zaskoczy, ale... <laughs> Oh my god. Nie spodziewałam się. Jakby miałam podejrzenia na samym początku, ale nie spodziewałam się, że to będzie to. Czemu to musi być takie genialne? <laughs> O losie, o losie. Obiecałam, że wam nagram reakcję, więc nieważne, że jest po 5:00. Nagrywam. Dobra, ogarniam dalej, żeby się przekonać, czy to na pewno jest to.
Some fucking noise! Louder, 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 louder.
외로운 이 기분 너무 무서우니까 도망쳐도 보지 마시니까 한 병 더 꺼내서 마셔 담아.
Dobra, kochani, w tle możecie słyszeć w ogóle suszarkę, bo Marta dzisiaj wszystkim robi włosy, w tym mnie. I pierwszy raz od X czasu mam ogarnięte jako tako włosy, to znaczy ogarnięte, one wyglądają pięknie. <laughs> Ja zazwyczaj je tylko po prostu suszę i niekiedy po prostu prostuję. W ogóle mam nadzieję, że ten kadr też jest jako tako okej. <laughs> Bo jestem tutaj w pokoju właśnie obok i mam jakoś tak ustawiony dziwnie statyw, ale nie o tym. Kochani, przychodzę do Was z podsumowaniem tego reading vloga, bo nie zdążyłam go nagrać wcześniej, a chciałabym, żeby ten film jednak się pojawił w niedzielę, bo już wszystko zmontowałam, tylko tej końcóweczki tutaj teraz nie mam. I powiem Wam tak, strasznie cieszę się, że nie przeczytałam tej książki w całości, jak właśnie czytałam ją po raz pierwszy i zostawiłam sobie właśnie te największe emocje na sam koniec. Ale to też nie jest tak, że te 90% było takie, no, fajne. Nie, te 90% było mega angażujące. Ja widziałam już, jak mocno wchodzę w tę historię. Ja zresztą bardzo szybko przeczytałam te tam chyba 400 stron. Nie mam niestety książki, więc tutaj może ją gdzieś wkleję, żeby była. Więc bardzo szybko przez to przeleciałam, bo chciałam wiedzieć, co dalej. Rozdziały są w ogóle też krótkie, więc też ta dynamika czytania jest o wiele szybsza. No, powiem Wam, że to zakończenie to jest po prostu bomba na bombie. Ja miałam pewne podejrzenia na samym początku, jakie będzie rozwiązanie, ale tak po prostu to było zagrane i tak było to wszystko ograne, że nie wszystko przewidziałam, a po prostu też motywacja niektórych bohaterów była zupełnie inna i to się wszystko tak dobrze spinało, bo to też nie jest tak, że Holly Jackson na przykład tworzy intrygę i na samym końcu nie dostajecie odpowiedzi na jakieś pytanie, bo to też jest tak, że niekiedy czytając kryminały zadajemy sobie jakieś pytanie, no dobrze, no ale co teraz w związku z tym? Tam się pojawiło to i to, bo na przykład w książce Sprawa Rachel Price też każde słowo ma znaczenie. W dialogach czy w dowodach, które pojawiają się na całej szerokości tej książki, więc tutaj wszystko ma sens i na samym końcu dostajecie wszystkie odpowiedzi, co jest bardzo znaczące w przypadku tego gatunku. Więc tak, jeżeli szukacie, słuchajcie, naprawdę genialnego kryminału, który Was wciągnie od pierwszych stron, gdzie będziecie się czuli zaangażowani w całą sprawę i będziecie chcieli ją również sami rozwiązać, to ta książka jest dla Was. Totalnie Wam polecam sprawę Rachel Price, Holly Jackson, którą przełożyła Aleksandra Misior-Mroczkowska. Zresztą mam nadzieję, że dzisiaj Olę spotkam, uściskam ją, pogratuluję jej tego przekładu, no i oczywiście też odwiedzę stoisko wydawnictwa, żeby zobaczyć te książki, wiecie, jak są tak na całej ścianie po prostu poukładane. Więc no, Mega, mega naprawdę cieszę się, że mogę teraz się też ekscytować już całością, bo po prostu słuchajcie, tą końcówkę też sobie słuchałam częściowo w audiobooku, żeby sprawdzić, jak jest nagrany. Jest świetnie nagrany, więc też możecie sobie tutaj tę książkę odpalić, jeżeli lubicie audiobooki. Pamiętam, że ja strasznie szybko przeczytałam w ogóle tę książkę za pierwszym razem, teraz za drugim to już po prostu leciałam, nie umiałam się oderwać tak samo, chociaż wiedziałam, jakie dowody po kolei się pojawiają. I czytając też tę książkę ponownie mówię, może wpadnę jeszcze na jakiś trop, który mi umyka. I wiecie, znowu czułam tą taką iskierkę zaangażowania, a to jest znaczące, jeżeli chodzi właśnie o kryminały. Także jeżeli szukacie kryminału dobrego, to koniecznie sięgnijcie po tę książkę i nie zważajcie na to, że jest to kryminał, gdzie jest młoda bohaterka, gdzie jednak jest to oznaczenie 15+, bo niektórzy właśnie mogą poczuć, że a może jest to bardziej młodzieżowa historia. Tak, ona się spodoba młodym czytelnikom, ale spodoba się też czytelnikom w każdym wieku. Z ręką na sercu, słuchajcie, moje słowo honoru, <laughs> że naprawdę Wam się spodoba. Także, kochani, to wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Dajcie znać, czy czytaliście poprzednie książki Holly Jackson, albo czy macie w planach właśnie sprawę Rachel Price. Odpowiadając na pytanie, ta książka nie jest związana z przewodnikiem po zbrodni według grzecznej dziewczynki, to jest osobna historia. I pomyślałam sobie, że fajnie byłoby przeczytać jeszcze inną właśnie z tymi bohaterami, bo dobrze wykreowane są tutaj postacie i na samym końcu plot twisty, które się pojawiły, to było naprawdę coś. To jakby to, jak się połączyły te kropeczki i och. O, Marta wchodzi. Wchodź, Marta.
No, dobra.
Ja się już żegnam właściwie, a to Marta.
Dzień dobry.
To jest właśnie ta...
Fokus! O, jestem w fokusie.
<laughs> To jest właśnie...
Witajcie. Sorry, to jest ta, ja nie wiedziałam, że to nagrywasz, to bym to usłyszałam, tak nie nawalała.
Ale nie, ja już zostało wszystko uprzedzone, że suszara była i że wszyscy mamy piękne włosy.
Tak, już dzisiaj wszystkie głowy obrobiłam. <laughs>
Tak, no więc to słuchajcie, tyle. Czytajcie sprawę Rachel Price i do zobaczenia na targach.
Mua!
<laughs>